W tym filmie zobaczycie dwóch najlepszych graczy anarchii, czyli S i Tromba Powietrzna, którzy zmierzą się w wyzwaniu, gdzie za każdego killa będą dostawać dwadzieścia pięć złotych. Ale czekają na nich utrudnienia i kilka rund z innymi zasadami. Zapraszam. Siemano widzowie, z tej strony Piter i są ze mną.
Oskarek, hejeczka.
I tromba, siema.
Przejdziemy teraz do pierwszego utrudnienia. Mamy tutaj jedenaście utrudnień, niektóre są bardzo słabe, tak jak Slowness sześć albo Żelazny Miecz.
Ty już losujesz?
Tak, to już dla ciebie Esik leci. O, i żelazny s- <laughs> O nie!
Żelazny set? Nie, w porządku, ja i tak się nie boję.
<laughs>
To teraz trąbeczka dla ciebie leci utrudnienie. Cyk.
Slowness sześć, slowness sześć.
I czy będzie?
Strony sześć, nie, F pięć?
Proszę, F pięć.
No dobra, nie najgorzej.
To będzie ciężkie, ale słuchajcie, tutaj jest jeszcze jedna bardzo ważna zasada. Jak wiecie, tromba ma koronę i w tym odcinku nie może jej używać, żeby nie było za łatwo, tak jest?
Tak jest, nie ma, już odłożona w enderchestie leży, odpoczywa.
Pierwszym wyzwaniem jest tak zwany klasyczek dla chłopaków, czyli to, co robią na co dzień, bo będą musieli tepać się do graczy i mają na to piętnaście minut.
O, dobra, pierwszy gracz nas zaakceptował. Zobaczmy, gdzie my tutaj będziemy. A uciec w ogóle z trapa, jak, jak będzie ciężko. O, dobra, czekajcie. Nic nie widzę dosłownie, nic. Skaczę tutaj, zabiję go? Dobra, zabiję go chyba. Dobra, pierwszy kill jest.
I Tromba chyba jako pierwszy zabił pierwszą osobę, więc dwadzieścia pięć ziko już jest na jego koncie.
Błagam, typamy szybko, pies jeszcze tylko widzę, potknę siłkę. Coś zepnął, super, koksik, peta mam, super, elegancko, perły mam. Damy sobie radę, damy sobie radę. Jestem w trapie ze wszystkim. Dam sobie bombę, bo mam żelaznego seta, to w sumie bije dużo damage'u. Mam tu też dwa kile, czekajcie, w sumie idę sobie tego ziomka chyba, albo nie hitnę go.
Co to za trapik będzie? Czekajcie, cyknę perłę. Ej, cyknąłem perłę, widzieliście? Ale mi się udało. Pupuś, ty się już lepiej poddaj. Ty, ty i tak giniesz, i tak giniesz, rozumiesz? Oddawaj killa, bo marnujesz nasz czas, nie? Dobra, Pupuś zginął. Jeszcze tutaj farmę
Chwileczkę, chciałbym przedstawić wam sponsora dzisiejszego filmu, czyli War Thunder. To epicka darmowa gra multiplayer, która wrzuca cię w gigantyczne bitwy z wykorzystaniem czołgów, samolotów i okrętów wojennych. Adrenalina od pierwszej minuty. Tu wszystko wygląda i brzmi jak w kinie. Grafika, fizyka i dźwięk są ciągle dopieszczane, więc podczas gry czujesz się, jakbyś był w samym środku akcji, a walka? Zero pasków zdrowia. Jak trafisz, to widzisz efekty. Rozwalisz gąsienicę czołgu, to nie będzie jechał. Dziurawisz bak w samolocie, od razu zaczyna się palić. A nowa aktualizacja Hornet Sting podkręca poziom. Ulepszone graficznie mapy, przebudowane dynamiczniejsze bitwy morskie i nowe myśliwce jak S U trzydzieści czy F A osiemnaście. War Thunder jest dostępny za darmo na P C, PlayStation i Xbox, a klikając link w opisie nowi gracze oraz ci, którzy nie grali w nią przez co najmniej pół roku, zgarniają sto tysięcy srebrnych lwów, dekorator Orzeł Odwagi i wiele więcej. Jeśli wolisz pograć na telefonie, to śmiało, bo War Thunder Mobile jest dostępny na iOS i Androida. Zapraszam do gry, link w opisie.
Jest spokojnie, uwaga.
ma.
A na ziomek! Ja, nie, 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 ja jestem żelazny set, ja mam żelazny set, ja mam żelazny set, albo? Albo w sumie? Czy ja nie chcę ich bić? Ja chcę ich bić w sumie.
O kurde! O kurde! Ej, czy on serio będzie to robił?
Ten typ ma Excalibur, albo nie? Ma Excalibur, ja go mogę zabić, tak szczerze, ten typ jest...
O kurde. O kurde. Nie, to nie ma sensu, ja tu gram o pieniądze, jakby to nie jest teraz czas na zabijanie ludzi, serio. Dobra, trudno te pieniądze, ja teraz zarabiam inne pieniądze.
O chłopie! Czy S go chce zabić w żelaznym secie? Ziomek ucieka!
Albo próbujemy, no nie wiem. Może robię źle, może robię dobrze, ale próbuję.
To jest dobry pojedynek. Ziomek wystakowany cały. Excalibur czterdzieści cztery, Ana sety dwa, Elytra.
Ten typ już zmienia seta, on ma Excalibur wyku. Ja go serio mogę zabić. Jakby, to jest serio wykonane, żebym go zabił, naprawdę.
Kolega masz, słuchajcie, trzy staki pereł, ale S goni, goni, goni go, nie, nie, nie daje mu.
Stój, chłopaku! Ej, tak teraz czas straciłem, naprawdę. W żelaznym secie, ja biję się ziomkiem z Excalibura i tak on ode mnie ora, nie?
To mogło zakończyć się dużym profitem, ale nie w tym wyzwaniu, bo S stracił na niego bardzo dużo czasu, a w tym momencie Tromba zabijał kolejnych graczy. Tylko F pięć przysporzyło mu sporo problemów.
I... Dobra, nie zlogał. Uff, padnie? Dobra, padnie chyba. Ile ma H P? Dobra, ostatni hit. Co on robi? Ja go nie mogę trafić. No, padniesz czy nie? No patrz, spali się. No nic nie widzę! Jak ja go nie zabiję? Ja nic po prostu nie widzę. Co? Co ty wyrabiasz, Steve'ie?
No, tutaj raczej na spokojnie, ale gdyby S-owi się wylosowało to na F pięć, ciekawy jestem, jak on by sobie z tym poradził.
Czekaj, nie mam The Spiderów na butach, no czemu Peter tego mi nie dał? No Peter tak strollował właśnie. Ja nie mam The Spiderków, muszę sobie dodać na buty The Spidery, bo to... To tak utrudnia, tak szczerze, że nie mam The Spiderów. I Aquafinity. O, Dudziek padł, super.
Okej. Ziomek chyba sobie lognął. Pokaż nam, Tromba, co umiesz z tym F pięć. Pokaż nam, co umiesz na F pięć, Tromba. Pokaż, no pokaż.
Dobra, hitnąłem, udało mi się. I on powinien zginąć. Tak, dobra, zginął. Zginął, nie wiem. Kolejny miał wodę na dole. <laughs> Ale wolał sobie skoczyć i zginąć. Dobra, szósty kill nie jest najgorzej.
O, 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 nie! Dałem perłę, logout. Muszę hitnąć, hitnąłem, pięknie. Okej, to jest jego last perełka. Na powierzchnię, jeszcze jest tak cudownie, że ziomek to na powierzchnię. Mamy kilka, widzowie. To jest mój czwarty kill dopiero, więc no... Nie jest dobrze, nie jest dobrze, to jest tak mało.
O, mama Kasi. Tepnijmy do mamy Kasi. Odwiedźmy mamę Kasi, nie? Oho, dwie osoby tu są. Trzy chyba nawet. Dobra, który ma mniej H P? Dobra, ten ma dużo. dwadzieścia cztery, ten ile ma? Dobra, najpierw tego. A mama Kasi z S-em trapuje, zobaczcie. I ma G V I P-ka i pada sobie. I teraz zabijamy S-a. S ginie, widzowie. S ginie na filmie. Łatwiutko. Siadły kryty. I dobra, jest kolejny killek.
Tromba zdobył kolejne pięćdziesiąt złotych do swojej puli, a S kupił książkę na szybsze poruszanie się w wodzie. To, ile finalnie zdobędą kasę i kto wygrał, dowiecie się na samym końcu odcinka, więc oglądajcie. I uuu, Tromba i S w jednym miejscu, to musiało się stać. I leci Tromba. <laughs> What the hell? Bratek w łódce, co jest grane? Ziomek w łódeczce sobie zleciał, tak o.
Czekajcie, ten typ sobie zaraz padnie. Więc tego zabijemy. Dał sobie perełkę, wziąłem tę perełkę, więc spokojnie. Okej, zabiję go. Tu jest jeszcze kilo trąby, czekajcie.
S mi zabierze kile? Ta, S mi zabierze killa, mi się wydaje. I... Nie! No nie! No on ma łatwiej, ja nie mogę go trafić. Dobra, i on go zabił, tak? On go zabił? Tak, on go zabił.
Zabijemy killa, super. Idę stąd.
No i zabrałem killa trąbie! No i bardzo dobrze! Bardzo dobrze! Jest cudownie, jest serio cudownie.
I dobra, jest jeszcze ten, jest jeszcze ten. Dawaj killa! No dawaj killa! Żeby S nie miał, a jak S przyleci mi go zabierze, to ja się wkurzę, bo zmarnowałem tyle czasu, no i dobra. My liczymy na K S-a. No nie będziemy gonić jednego chłopa, mi się wydaje. Dobra, nie będziemy gonić jednego chłopa. No i hitnął mnie! Zobaczcie, jaki jest to jest bocik, nie? Żebym nie miał tych trzydziestu sekund dodatkowych, to on mnie hitnął. Dobra, to ja mu będę przeszkadzał w sumie.
Biją się, biją się o niego! Pa, on nie wie, co się dzieje, zaraz lognie, on zaraz lognie.
Dobra, niech se go goni, ja teraz uciekam. To było bardzo niemiłe ze strony S-a, że tutaj hitnął. I w sumie podwalił nam dwa kile, no to jest najgorsze, że tepnęliśmy się do tej samej osoby tutaj z S-em, nie?
Dobra, tromba się teraz do kogoś teleportuje. Co? Nie no, drugi raz z rzędu są w tym samym trapie. O kurde, ciekawe jak to się potoczy.
Jestem znowu z trąbą w trapie.
No i dobra, znów do tych samych osób się tepnęliśmy. Nie, dobra, on nam zabierze wszystkie kile, wam powiem. To jest nic nie widać. Dosłownie to jest nic nie widać i zabierze nam wszystkie kile. Nie, dobra, to jest nieprawdopodobne, nie?
Kill, kill ważniejszy. Zabrałem killa? Kolejny kill dla mnie! <laughs> On jest taki wolny! Tromba jest taki wolny! Idę jeszcze go hitnąć, czekajcie. Żeby oni tak jeszcze miał ciężej. Gdzie on jest?
No i nas będzie gonił. No i dobra, i on nas goni, nie?
Jezu, on go będzie gonił. A chciał mu dać chyba hita, żeby się nie przetepał za szybko.
Pięknie, bardzo pięknie. Ja dwa kile, on dwie minuty w plecy. No i tak nadrabiamy naszą stratę. Mamy już osiem killi. Zrobiłem mu teraz cztery kile w przeciągu czterech minut, nie?
Jaka jest szansa, żeby chłopaki tepnęli się trzy razy do tych samych gości? Mała, co nie? Ale nigdy nie zerowa.
O kurde, o kurde.
I dobra, znów jesteśmy w... Tak, i znów, znów jesteśmy w tym samym miejscu, nie?
To nie jest ciekawe, trąbeczka. Żegnam, trąbeczka, żegnam. To nie był ciekawy teleport. Wziął killa on, ale trudno, jakby mnie to nie obchodzi. Dla mnie to jest naj- najmniej ważne aktualnie w sumie. Ważne, że i tak mnie nie zabił, nie?
I po tej akcji czas dobiegł końca. I co panowie powiecie o swoich utrudnieniach? Co jest, ty powiesz o swoim seciku?
Mi było przyjemnie, ale bałem się bić z trąbą, bo wiem, że on by dużo mi bił na pewno.
No, ale ci powiem, że nie miałem jak z tobą się bić, bo się nie dało my F pięć w cave'ach się bić.
Właśnie, właśnie tego nie pomyślałem o tym, że i tak w sumie masz ciężko mnie bić.
No, czyli te utrudnienia rzeczywiście utrudniają, tak? Także przejdźmy do losowania kolejnego w takim razie. Kto chce mieć pierwsze utrudnienie?
Trąbeczka, pierwsza trąbeczka, pierwsza trąbeczki.
No dobra, dobra. No slowness. Nie, Diak C cztery trzy, uff. Dobra, teraz oddało.
Okej. No to raczej luzik, dobra. Zobaczmy dla Esa. Może jakieś dziesięć serduszek by się wylosowało. Sharpness, o, to jest ciekawe.
<laughs> Może nie?
Nie, nie, nie. Sharpness pięć, knockback dwa. Dałem chłopakom itemki do wyzwania, a S wylosował sobie trzydzieści dwa procent na mieczu. A ja wytłumaczę, na czym polega drugie wyzwanie. Przechodzimy, panowie, do drugiego wyzwania, które będzie polegało na tym, że musicie teraz to wy zrobić trapa i teraz to wy będziecie tepać do niego widzów, graczy. Możecie pisać na czacie, że siema, robię trapa, tepajcie się do mnie, róbcie trapika, chyba że macie jakieś swoje miejsca wybrane, to też w nich możecie zrobić takiego trapa. S sprawdzał swoje homy, czy ma tam jakieś miejsce na trapa, a Tromba tepnął się w naprawdę interesujące miejsce. Dobra, widzowie, patrzcie, gdzie ja jestem. To jest anarchia i tutaj mamy teren piętnaście na siedemnaście chunków wykopany od w sumie powierzchni do bedrocka i robaczek Tromba, który gdzieś tutaj sobie będzie siedział i trapował. Zobaczmy, gdzie on jest.
O, to jest mój trap.
Okej.
Ej! Ej, tu jest dużo bedrocka! Naprawdę dużo.
No.
Czyli okej, trąbeczka, ty już masz swojego spocika wybranego, ty Esik masz też?
I już mam. Gotowe, przygotowane, elegancko. Wygląda niepozornie, ale będzie działał.
Tak zwana druga wojna światowa, bunkier i te sprawy, tak?
Tak zwana, tak zwana kubka.
Jaki czołg! Chłop w czołgu siedzi. No dobra, panowie, na to wyzwanie przypada wam dziesięć minut, bo tutaj zdaję sobie sprawę, że będzie bardzo dużo killi. Także czas, start. Tromba, kto chce być na filmie T P A? Daje pięć ka. Co?
On przekopuje, no!
Ej! Ale i on będzie se potem serio to dawał?
No nie, nie da tego na pewno.
Zaraz zobaczymy. Dobra, tak naprawdę jedna się tepła. No więc słabiutko, że się tutaj jedna osoba tepła.
Tromba pięć koła dolarów da jednej osobie, bo tepnął się wazelina. No nie wiem, nie wiem, czy on ich oszuka, czy on nie oszuka. Wszystkie chwyty są dozwolone.
Nie, nie, nie bije się nikt. Nie, bo mi tych Steve'ków pozabijają. Nie, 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 nie. To moje Steve'ki. No i zabrali mi tych Steve'ków. Zabrali mi troszeczkę tych Steve'ków. No najgorzej. Dobra, Adix też zginął. Ej, nawet nie wiem, ile tu killi zrobiłem. Nawet nie liczę tego. Tylko się skupiam i żeby zabić jak najwięcej osób. Bo no, w tej pierwszej konkurencji zrobiłem bardzo mało killi. Muszę nadrobić to.
Kto chce free itemki T P A S? <laughs> Jak tepnie sto osób, daje pięćdziesiąt tysięcy. No i to się robi tak, patrzcie, mamy widzowie naraz kilkanaście osób. No i teraz się zabija. Dwa kilki, trzy kilki, cztery kilki, pięć kilków, sześć kilków, no i siedem kilków w sekundę! Piękna rzecz! Tak to się robi!
Ja, widzowie, im troszeczkę ułatwię. Piszę, kto chce być na filmie, tepać się do S A lub tromba powietrzna, żeby nie było. Ułatwię im i się będą tepać. Zobaczymy, jaki twórca będzie miał większe przebicie. Do kogo wolą się tepać.
Mamy anarchicznego, więc trochę nam to popsuje plan. No ja nie mogę nikogo tutaj skillować. Ktoś, ktoś mi zabiera kille. To jest, to jest najlepsze w tym wszystkim, nie?
Ziomek ma mojego skina! Michelku! Nie.
Nie wiem, po co on ich bije, nie? Odsuń się! A dobra, to, to, to jest taki jeden z anarchii, których tutaj nie lubimy. Idź stąd, idź! Dobra, tak mu napiszemy, tak mu pociśniemy, idź stąd. I on nam będzie wszystkie kille zabierał, nie?
Oj, tromba chyba zmieni miejsce w takim bądź razie. O, ten leci za nim. Ale tak, tromba musi zmienić miejsce, bo jak ten ziomek się tepnie, to on będzie cały czas mógł ksuł.
czterdzieści jeden próśb! To jest przesada. O kurde. O kurde. Jeden kill. Drugi. To jest złe. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. Ja nie zabijam, to jest złe. Ósmy. Muszę się skupić na zabijaniu. Muszę jakiegoś innego ziomka obrać sobie. Potem go trafić do końca, żeby on padł, właśnie tak jak teraz. I potem dopiero kolejny. Tak możemy zabijać, tak szczerze. Nie wiem, ile mam killi, ale, ale będę nawijała. A ten miecz bije tak mało damage'a. Kurde no.
Okej, tromba po prostu poszedł sobie gdzieś w podziemie, zablokował się obsem i spoko, spoko.
Dobra, pierwszy killek jest. Ja nie wiem, czy nie ma znowu tego anarchicznego tutaj. Dobra, czwarty chyba. Mnóstwo killi teraz wleciało. Ale dobrze, że ten ziomek już się do nas nie tepnął.
S natomiast postanowił rozbudować swojego trapa, aby łatwiej było mu nabijać zabójstwa.
Daję te accept ala. Cyk, dwadzieścia trzy prośby. W sumie trap powinien być całkiem spoko.
Dobra, jest git. Działa. Działa tak miało działać, ale w sumie potrzebuję do miecza książki z tym. Książki z Sweeping Edge'em. Żebym bił naraz kilkanaście osób, to będzie tak O P. Mam killa, mam killa, okej. Jest git.
No i tak też zrobił, bo zakupił z rynku księgę Sweeping Edge trzy, dzięki czemu to on będzie zabijał graczy, a nie oni siebie nawzajem. Przez co zwiększa się jego szansa na wygranie odcinka.
Oj. Nie działa? Czemu nie działa Sweeping Edge? O, działa, teraz działa. Typ ma ironowy kilo, więc go bijemy. Ale już się typa trochę mało osób, czekajcie. Zabijamy go. Szybko, dawaj stary. Może zrobiłem tak, że oni są w jednej kratce, a ja w sumie jestem tutaj. To chyba było szybsze i jakby korzystniejsze dla mnie, gdybym tak to zbudował.
siedemnaście osób się do nas tepnęło. Ktoś już coś wylał. Nawet nie mogę tu nic postawić. Dobra, jeden kilek wpadł. Ktoś tu wo, ten lawę wylał. No niepotrzebnie ktoś tak zrobił. Aha. I czekajcie, z siedemnastu osób ja dostałem jednego killa, coś jest... Ej, co się stało z resztą? Czy oni tu wszyscy pologali? Dobra, ej, oni chyba tutaj pologali. Zobaczcie, jest i Krzysiu. Dobra, dziesięć sekund. Krzysiu, ty tylko mnie nie hitaj, nie? Masz nawet jabłuszko, masz jabłuszko, se zjedz. Krzysiu, nie spal się, bo bym chciał z ciebie killa. Muszę tepnąć osoby. No Krzysiu, bywa, bywa! I znowu się tepnął ten sam gracz, nie? Ten irytujący. Nie wiem, po co on to w sumie robi. Dobra, i pozabierał nam kile, tak, pozabierał nam kile i teraz będzie uciekał, nie? To jest tak bez sensu, zobaczcie. Ziomek jest takim bocikiem.
Jak u Tromby? Co jest? Tromba gdzieś ucieka w ogóle? Co on robi, ty? A to tamten go goni cały czas. No, tutaj nie pofarciło się Trombie, niestety.
Ładuję pas ala, ich zabijam. Nie mam czasu, szybko chłopaki, proszę. Dobra, jest git, o to chodziło. Teraz patrzcie to, patrzcie to. Uuu, ale się zaraz posypały kilki, nie? O to chodziło właśnie, o to właśnie chodziło. Jak kto to mnie niszczy? Chłopaki, no.
Zobaczcie to, chłop za mną lata. On, mi się wydaje, że on jest chyba podstawiony przez Esa, <laughs> że on ma się do mnie tepać, bo to jest hit, nie? To jest hiciorek, co tu się dzieje, nie? Ziomek cały czas się do mnie tepa. Po co, nie? Jeszcze za mną lata na elytrze, gdzie wie, że mnie nie zabije.
Po chwili tamten ziomek go zostawił, a Tromba znalazł nową miejscówkę.
Rozkopmy, żeby oni widzieli, że wiecie, jest to tak rozkopane, bo niektórzy od razu logają. Dobra, od razu logają. Ej, tak będzie łatwiej chyba zabijać, wiecie? Tak, oczywiście, tak będzie łatwiej zabijać. Dobra, trochę kill już porobiliśmy, ale nie wiem, czy znowu ten ziomek się nie tepnął. Dobra, nie, nie tepnął się ten ziomek, to jakiś zwykły ziomek z kostiumem się tepnął. Dobra, i trochę killi wleciało. Mi się wydaje, że mogliśmy nadrobić to, co S zdobył wcześniej w sumie.
Dzięki tej konkurencji wiemy tak naprawdę, kogo widzowie lubią bardziej, czy Esa, czy Trombę, bo w sumie wiecie, raczej typają się do osoby, którą lubią bardziej, przynajmniej ja bym tak robił, także jestem ciekawy wyników.
Ej, nie ma opcji, że S... Dobra, koniec czasu, koniec czasu. Wujas Piter przyszedł.
Już koniec czasu! dziesięć minut minęło! dziesięć minut minęło. Teraz wiecie, na co przyszła pora, na kolejne utrudnienia.
To teraz pierwszy S. O, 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 o!
I już!
Ja cię...
O kurde.
Slowness sześć efekt, no nie wiem, no.
<laughs>
Dlaczego? Jakby to tak, to tak niesie cała mobilność.
To jest karma za tego podstawionego gracza.
Musisz peta ze Speedem dwa założyć, stary. A teraz czas na utrudnienie dla Tromby. Ja bym chciał T X T jeden na jeden, błagam, błagam.
Nie, no nie, nie.
Dynia zero z hełmu!
No i dobrze, no jest pięknie, jest cudownie.
Dobra. Ja już nie wiem, kto ma gorsze, nie?
O kurde. No i co sądzicie panowie o tym?
Mi się podoba już.
Nic nie będzie widać, nie?
No i pokaż, pokaż jak się ruszasz.
Czekaj, no biegnę, nie? Biegnę, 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 biegnę.
A weź tak spróbuj się przejść normalnie, bez, bez skakania, pokaż.
Dobra, pewnie, pewnie, czekaj, biegnę do ciebie, biegnę. Mogę fotkę? Piotrek, proszę.
Dobra chłopaki, pewnie jesteście ciekawi, jakie jest wasze wyzwanie teraz. Wyzwanie jest pod tytułem freestyle, czyli możecie robić tak naprawdę co chcecie, ale bez tych rzeczy, które były w poprzednich wyzwaniach. Czyli wy nie, nie tepacie się do graczy, oni do was się też nie tepają, wszystko inne jest dozwolone. Bez używania jakichś tam kolegów.
No to się nie musimy bać, bo jest kolegów to nie ma. Więc, więc to jest lekkie ułatwienie.
I na to wyzwanie macie też piętnaście minutek.
Postanowiłem iść do endu, widzę, że S już zrobił to samo.
Zaraz go wysadzam.
I czekajcie, skillujemy sobie tego tutaj. Dobra, ej, jest pierwszy kill wleciał, pierwszy kill wleciał. Co on, co oni wy... Ej, bo ja im rzucę... To jest niesprawiedliwe, ja im serduszka rzucałem.
Dobrze, dobrze. Trochę mu nadupcyłem.
Oj, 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 oj! No tak, tromba w elytrze z dynią na łbie, to w ogóle taki damage dostaje.
Mamy, mamy, mamy. No co ty robisz? Nara, nara, spadaj tam w dół. Idź w dół, dobra, jest kolejny kill. Ej, dobrze, że jest nie przyszedł z tej strony, nie? Ja mówię, oblecę sobie, widzowie, drugą stronkę. Ja nie wiem, czy... A nie, dobra, myślałem, że ten ziomek altuje czy coś i mnie zabije, ale dobra, jest kolejny killek.
Ej, szczerze, no, nikt nie wychodzi z tej linii. Chłopaki, koksik, koksik, może ktoś coś? Na, na koksika ktoś chętny? Może ktoś chętny na koksika? No ej, no! O, jest, jest, jest! Nie, pięknie, pięknie. Koksik pierwszy, chodź, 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 chodź. No chodź, no, no ej, oddaj go! Cwaniaczku, jestem za wolny.
Daj kilka, daj kilka, Mekciu. Dobra, jest, Mam, mamy kolejnego killa. Dobra, S wkurzony, S wkurzony, on chyba zrobił tylko jednego, nie? Zróbmy tak. Czekajcie, oni wyjdą. No on zabierze nam te serduszko, nie? Ej, dobra, jest przypał, jest przypał.
Ten go łapie na tą wędkę, oni chcą siebie tutaj zabić. Chłopacy, to nie o to chodzi, tu trzeba zarabiać.
Ja po prostu, wydaje mi się, że mogę współgonić trąbę całe życie i tak po prostu nie dać mu zabijać. Ja sobie chyba po prostu kupię siłkę, chwilkę widzowie, i po prostu będę bił trąbę, jakby ja nic więcej robić nie muszę, naprawdę.
Ej! Nie, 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 ja zginę! Ej, nie patrzyłem na H P, nie patrzyłem na H P. Dobra, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie patrzyłem na H P, jeszcze bym zginął od Esa i bym musiał tu drugi raz przychodzić, nie?
On już miał raz trzy serca jak coś. On miał trzy serca. On miał trzy serca jak coś! Bo ja po prostu latam za nim. Po prostu idę go zabijać cały czas.
Muszę bardziej uważać. Ej, tu jest jakiś Steve'ek. Dobra. Ej, w sumie go zabiję, bo S już go zabił. Dobra, S już go zabił, żeby on nie miał killa, nie? Specjalnie tutaj to zrobiłem. No nie, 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 nie. I dobra, jest jeden i, i drugi. Czekajcie, drugi. Dobra, zabił, zabił. Niestety S zabił.
Napisałem, żeby pomóc chłopakom, kto chce być na odcinku, zapraszamy do endu. Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie. Ja tu może zejdę z Vanisha, żeby im pokazać, że tutaj chłopaki się biją. Tak chcę zachęcić tych widzów, żeby wyszli za linię. I zabija, zabija tutaj Esik, zabija!
No trąba! Wyjazd stąd! Czekajcie, chwila przerwy. O, kotek Bartek.
Mam killa, już go zabiłem wcześniej, także lipa.
I dobra, tu jakiś Rudy był. Ru no i dobra, Rudy oddał killa. Ej, no nie, no najgorzej! Zrobił teraz dwa kile podczas tego, nie? I dobra, mamy killa. Dobra, udało się. A nie, to nie jest mi... Ej, dobra, padłem. Padłem prawie. Wydaje mi się, że teraz przez to, że S ma z nimi sojusz i ja nie mogę bić tych Steve'ków, no to już to przegrałem w sumie. Chyba że ten Matix. Matix, oddasz kilka?
Okej, mamy kilka kolejnego, mamy kilka kolejnego, super. Chodź. Dacie kilka, chodź, proszę, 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 macie koksika. Super, koksika macie chłopaki, koksika macie. No nie, nie, nie kradnij. O, o, chodź. Mam kilka. Pa, tromba jest.
O, i dobra, kolejny killek wleci. Dobra, wleciał kolejny killek. S mnie tutaj złapał. Dobra, lejemy S-a na tym F pięć. S to zaraz padnie, jak tak dalej pójdzie. On się bije na L C. Dobra, już się nie bije na L C. Ja muszę... Eee! Ja muszę uważać teraz.
Przychodzą, przychodzą. Nie, no tutaj... Wow, wow! To jest niebezpieczne bardzo, co oni robią. Nie, no oni tutaj chcą się zabić.
Ma farta szczerze, cwaniaczek, że kurczę mam Slowensa szóstkę, a nie jakiś inny efekt dobry. Już bym go zabił chyba z czterdzieści razy, serio.
Jest to jakiś Steve'ek. Dobra, Wiktor. Skillowaliśmy Wiktora. I udało... I jeszcze ty. No nie, jakbyśmy tego wave'a skillowali. Ej, jeszcze ty? Dobra, jeszcze ty. Dobra, jest Sagi skillowany.
I kiedy chłopaki się tak bili, ja wpadłem na niezły pomysł. Ty, a jakbym ich zwabił? Patrzcie, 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 kluczyki są. Patrzcie, jaka to jest zadyma, jaka to jest zadyma. Dobra, rzucę tu bliżej. Koło trąby Jesa będę rzucał, żeby powychodzili. Szaleństwo, cztery minuty ostatnie.
I dobra, on go skillował. Eee, padnę, widzicie, widzicie ile to H P zabiera?
Na hita był tromba. Prawie go zabiłem. Ja go zaraz serio zabiję. Nie wiem kiedy, ale dosłownie zaraz. No dobra, nawet nie mogę przecież biegać normalnie. Zabiłem, zabrałem killa jeszcze.
O, dobra, jakbyśmy go skillowali, ktoś już go skillował, ten best, a jest mnie cały czas bije. Zobaczcie, ile S mi zabiera H P, nie?
Minuta, ostatnia minuta. Dobra, ostatnie parę kluczy wy, wy, wyrzucam tutaj, żeby... No chłopaki, patrzcie.
Piter tak troluje! No Piter tak troluje!
Ej, ale Piter to też narobił zamieszanie, wam powiem, jak rzucił te klucze, to dużo killi było można tu narobić. Bardzo dużo killi było można tu zrobić. O nie, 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 nie. Dobra, żeby mu się nie udało tutaj nas zabić. Trzeba zacząć cykać perły w każdą stronę. Ja nic nie widzę i naprawdę to jest za mocne utrudnienie. Co my tu jedyne możemy zrobić? To możemy zrobić coś takiego.
Idę z nim. Czekajcie, ja tam nie wejdę, nie mogę, nie mogę tam wejść. Idę w niego!
Niech mnie bije, bo mi się wydaje, że ja więcej killi zrobiłem, wiecie? Nie przeszkadza mi to. Oho, ej, czekajcie, dobra, padnę chyba. Ej, ja tu padnę. Ej, niech on stawia tabliczkę koniec. Niech on stawia tabliczkę koniec, bo ja naprawdę tu padnę. Ja muszę... Gdzie mam chorusy? Dobra, mam chorusy. Już w pewnym momencie to bym prawie padł. Nie, nie mam stręża wypitego, bo nawet nie kupywałem.
Koniec czasu. A więc pora na podliczenie wyników i sprawdzenie, kto wygrał. I panowie, co powiecie o utrudnieniach w tej konkurencji?
Szczerze?
Znowu sześć? Zabiłbym go osiem razy, gdyby to! Zabiłbym go! No ty, ty, ty miałeś raz trzy serca.
A, no, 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 a wiesz, co jest najlepsze, że ja nie patrzyłem na H P, bo zapomniałem, że mam dynię na głowie, nie? A jeden krystal to jest około jakieś dziewięć H P zabranych, nie?
No dużo, dużo, no.
Chłopaki mieli napisać na tabliczce, ile osób udało im się zabić, a policzyliśmy to bardzo prosto, bo braliśmy liczbę zabójstw ze scoreboarda przed i po odcinku. Okej, ja już znam, ja już wiem, kto wygrał. No i wygrał S, który zgromadził aż siedemdziesiąt dziewięć kili, a Tromba nieco mniej, ale sześćdziesiąt sześć kili. Także gratulacje. To zobaczcie, zobaczcie sobie.
No, jest dobra, jest dużo, no. Jest dużo różnicy.
Ile, ile?
trzynaście chyba.
sześć? Ej, to dużo, no, dużo.
No. No, no, dużo różnicy jest.
Ej, czyli wygrałem ponad sześćdziesiąt kebabów.
Czyli słuchajcie, oficjalnie ile co? trzynaście kili więcej zdobył Esik. I fun fact, nagrywamy ten odcinek drugi raz, bo nam się popsuły nagrania. Wtedy wygrał Tromba, teraz wygrał Esik. No tutaj w tym odcinku wygrał Esik, także tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć złotych ląduje do niego. Dla tych, co dotrwali do końca, mam niespodziankę, bo możecie odebrać darmowy epicki kluczyk na anarchii pod komendą slash medal. Ale aby to zrobić, musicie wykonać proste zadanie. Sprawdźcie sami.